Coś zacina. O, nagrywa się. To elo. Dzisiaj se po prostu gramy w tą grę, w której nikt nie zna. Kto mnie dłużej ogląda. Ale tego dawno nie było, to postanowiłem, że se to nagram. I w ogóle tu jest zabójcza krew. Tak. Jak chcesz. O, hi. No i w ogóle ze mną jest <laughs> Pro 0101 no noob, ale to niezbyt ważne. No.
No, elo.
No i nie wiem, co my zrobimy.
Za chwilkę się wkurzę i...
To chodźmy popływać może. Chodźmy
Coś mi tu śmierdzi.
popływać.
Za chwilkę będzie dowód.
Się kąpię chyba. Każdy się kąpie chyba bez stroju.
Official gra.
Szkoda. No to odcinek sam dokończę. I szkoda, sam dokończę. Kurde.
Ile osób gra do jasnej anielki?
Dokończę. O, takie coś. To papa. Nieważne.
Tarita, tarita, na, na, na,
Co ty robisz?
A wesołą piosenkę śpiewam, a ty to, co official.
O, no to co? Idziemy se popływać w oceanie albo w morzu.
Gra do jasnej anielki.
I patrzcie, jak to pływa. No wow, jak pływa. Super normalnie. Ale pije wodę, wow. A smoczek co umie? Umiem latać! No nie widać. Ja się nie zesraj. Co ty powiedziałeś? Masz jakiś problem? No. O, dołącza jakiś... Akita do mnie dołącza. To ty jesteś, czy ktoś inny?
Jest!
Ty dołączasz, czy inna Akita?
Akita Kalita dołącza.
Ty?
No, Akita Kalita, a kto?
A. No, ale za dużo już nie będziemy robić.
Śmiarzę ciebie kupami moimi.
No to chyba będzie na tyle tego odcinka. I żegnam się z wami.
Opierdalaj go zmiażdżę.
Bajo. Pozdrawiam wszystkich, którzy to obejrzeli. Narka.